Zdobywa Jagiellonia.
No naprawdę szkoda tego meczu całego, bo uważam, że byliśmy drużyną lepszą w tym meczu, przeważającą. Oddaliśmy mnóstwo strzałów, wykreowaliśmy mnóstwo sytuacji, aczkolwiek zdobyliśmy tylko jednego gola. No i przegrywamy. Jest naprawdę ciężki orzech do zgryzienia i myślę, że dzisiaj nie tylko nam, piłkarzom, ale całemu miastu i wszystkim kibicom troszeczkę wszyscy mamy złamane serca.
Tego spokoju w polu karnym rywala zabrakło, takiej precyzji. No nie wiem jeszcze czego, ale no czegoś brakowało, żeby pokonać świetnie broniącego Miłosza Piekutowskiego.
No tak, kolejny mecz, w którym bramkarz przeciwnika ma swój mecz życia, także no, ciężko tutaj cokolwiek powiedzieć. Myślę, że kreujemy naprawdę bardzo dużo sytuacji w meczach i brakuje tej kropki nad i.
Może w tej końcówce za mocno szukaliście tego zwycięskiego gola. Może trzeba było jednak bronić tego remisu, bo czasami się mówi, gdy się meczu nie da wygrać, to trzeba chociaż go zremisować.
Tak, ale myślę, że wszyscy tutaj chcieliśmy ten mecz wygrać i no, niewykorzystywane sytuacje się mszczą i myślę, że Jagiellonia w ostatnich 30-40 minutach nie wykreowała sobie żadnej dogodnej sytuacji. My wykreowaliśmy ich kilka, jak nie kilkanaście, a oni wykreowali tą jedną i zdobyli gola.
Piłka po tym strzale Oskara Pietuszewskiego tam po pana fryzurze śmignęła, bo widać było, że pan robił wszystko, żeby wybić futbolówkę lecącą do bramki.
No tak, no w sytuacji 2 na 4 tak naprawdę próbowałem opóźniać Pietuszewskiego. Jeszcze kiedy Imaz dostał piłkę, wiedziałem, że będzie chciał lobować Kożukaru, chciałem wybić z linii piłkę, odbiła się od poprzeczki i nieszczęście takie, że spadła mu pod nogi i już nic nie można było zrobić.
Gdy się przegrywa taki mecz, w którym się dobrze gra, w którym się stwarza tyle sytuacji, to mocno taka porażka boli. W szatni było wielkie przygnębienie?
Boli, boli, no tak jak mówię, ja jestem też rozemocjonowany i ciężko takie coś przełknąć, bo uważam, że nie zasługiwaliśmy dzisiaj na porażkę. Remis to minimum, a uważam, że tak naprawdę powinniśmy na spokojnie ten mecz wygrać. Aczkolwiek tak nie jest i realnie trzeba do tego podejść, że no, przegrywamy za dużo tych meczy i to, co pan powiedział, jak nie można wygrać meczu, to trzeba go zremisować i uważam, że musimy mieć więcej mądrości, aczkolwiek my jesteśmy zespołem, który zawsze będzie chciał wygrywać.
Dziękuję bardzo.
Panie Janku, jak duży wpływ na waszą dzisiejszą postawę miała ta porażka też w Płocku? No bo było widać, że no, tak dobrze nie prezentowaliście się ostatnio i może to była taka mobilizacja, taka motywacja dodatkowa. No pokażmy z mocą Jagiellonią, że chcemy i potrafimy.
No tak, no najgorsze jest to, że teraz znowu trzeba 2 tygodnie czekać, żeby się zrewanżować i żeby znowu pokazać naszą jakość. Uważam, że drużynę mam bardzo dobrą, jakość mam bardzo dobrą. Brakuje trochę szczęścia, brakuje wykorzystywania tych sytuacji.
Więc myślę, że no musimy iść dalej tym tokiem naszej pracy, bo naprawdę gramy dobrze, ale gra dobrze w piłkę nie daje punktów.
No i też pozycji nie pokazuje w tabeli, no bo chyba Pogoń powinno być wyżej niż na tym 12, 13 lokacie.
Uważam, że nie zasługujemy na te miejsca, ale jest jak jest i jedyne co my możemy zrobić, no to być drużyną i starać się wygrywać te mecze, bo uważam, że gramy naprawdę dobrze, kreujemy te sytuacje, stwarzamy te sytuacje, no brakuje tej kropki na D, ale to przyjdzie i ja wierzę głęboko w to, że tą końcówkę roku naprawdę pokażemy naszą jakość i będziemy wygrywali te mecze. No nie zawsze tak jest, że wygrywa lepszy i dzisiaj naprawdę no jest nam wszystkim po prostu smutno. Nie będę mówił, że jesteśmy załamani, ale no ciężki orzech do zgryzienia. Nie tylko dla mnie, myślę, że dla was również.
To najmocniej potrzebował w szatni tego pocieszenia, że no dobra, no trudno, taka jest piłka też. No. I w takie mecze też trzeba umieć przegrywać.
Nie chcę mówić personalnie, ale no myślę, że sobie możecie zdawać sytuację, jak drużyna reaguje na taką porażkę, gdzie sądzę, że byliśmy lepszą zespołem. Ale nie możemy zwieszać głowy teraz i po prostu oddać losu szansę, tylko robić wszystko, żeby te mecze wygrywać i piąć się w górę, bo uważam, że tutaj miasto i kibice i piłkarze i wszyscy tutaj no, zasługujemy na wiele więcej i postaramy się zrobić wszystko, żeby tak było.
To wystarczą, nie wiem, dodatkowe treningi ze skuteczności, skończenia takich sytuacji, czy jednak coś po prostu to musi tak...
Myślę, że to przyjdzie. Myślę, że ciężko mi tak wskazać. Musiałbym ten mecz jeszcze raz sobie obejrzeć. No wiem, że i widziałem to i też grałem dzisiaj i wiem, że tych sytuacji było mnóstwo, no więc uważam, że tej kropki na D, bo w fazach przejściowych wyglądamy dobrze w ofensywie. W defensywie dzisiaj straciliśmy bramkę, bo chcieliśmy wygrać ten mecz. No taka jest sprawa, nie chcieliśmy go zremisować i myślę, że tylko razem jako drużyna możemy wyciągnąć wnioski i przeanalizować to sobie i mieć określony plan i iść tym planem i taki jest po prostu, taka jest nasza droga i myślę, że tylko tak możemy po prostu zacząć wygrywać te mecze.
Ja się spodziewam, że po kolejnym tej przerwie reprezentacyjnej no, nastąpi.